Okej. Nie wiem, co się stało tamtego dnia, lecz jest całkiem inna data. Jestem z powrotem w moim, no, tak zwanym mieszkaniu, albo apartamencie, lub nie wiem, po prostu w pudełku, tak to bym powiedział, bo tak to wygląda jak na razie. Nie słyszałem jeszcze nic od Maćka, więc trochę, no jeszcze trudno, jak to się mówi, trudno powiedzieć, co, jak u niego jest. Nie wiem, co on o tym myśli, co się stało. Ale tak szczerze to no moje zwątpienia, że też ma dobre wspomnienie albo dobrą myśl o to, co się dzieje. Bo nie wiem, byliśmy w jakimś labiryncie. Teraz jesteśmy z powrotem w Ikei. Jest bardzo cicho, co mi się bardzo nie podoba, ale no dobra, to nieważne. Chwilę, obrócę tylko kamerę. Dobra. Jak mówiłem, jest bardzo cicho. Nie mam pojęcia dlaczego. Jest słychać to wiatr, albo nawet nie wiem, czy to mogę nazwać wiatr. Chwilę, to powiem. To tak jeszcze działa? Tak. Chwilę, podświetlę. Widać, że światło stąd pochodzi, ale może jeszcze trochę to bardziej zamknę. Kamera jeszcze jest, widzę. Jak on to robił? A, okej. Nie, może z boku to jakoś zrobię. O tak o. Ała. Halo? Ała. Halo? Halo? Maciek? Ej, bo to nie jest śmieszne. Szczęście, że się nie zaplątałem. Co jest? Maciek, słuchaj, jak to jest jakiś żart, to nie wiem. Możesz się przestać chować na przykład? Jesteśmy w nie najlepszej sytuacji na takie rzeczy.
A to? Okej, nie będę... Nie wiem dlaczego, ale mnie bardzo noga boli, bo tamten... Próbuję nie biegać, a nie skakać, ale tylko trudno jest się przemieszczać tutaj. Widzę, że jeszcze wszystko jest porozrzucane. Dosłownie wszędzie. No może nie wszędzie, ale... Tak jest. Tylko do powiedzenia tyle, że... Nie wiem, gdzie on jest. Halo? Maciek! Weź ty tak nie żartuj! Co jest, no? Nie dość, że się jeszcze data zmieniła. Nie wiadomo, jak to jest możliwe. Jesteśmy więcej dni do przodu niż... Byliśmy to chyba przez jeden dzień, nie wiadomo. Przynajmniej tak to wyglądało. Nie wiadomo, czy tam byliśmy jeden dzień. Może byliśmy więcej, może byliśmy mniej. Dlatego sobie przypominam te ciemne korytarze, że czasami światłem, czasami nie. Może już trzeba przestanę biegać. Kurde, denerwuje to. O, może tutaj się schował. W sumie to bym nie miało sensu, po co by się chował? Może od czegoś uciekał? Nie wątpię. Nic nie widziałem tutaj od jakiegoś czasu. Tutaj? Nie. Może... Wątpię, ale było warto sprawdzić. Nie aż tak. Ponieważ tutaj nikogo nie ma. Nie mówiłem, nie wiem, co się stało, nie wiem, co się dzieje. Światło się nie włączyło przez już jakiś czas. A odpowiedzi dalej nie mam. Nie, no nie mogę powiedzieć nie mamy, ale może nie ma tutaj z nami osoby. Ale odpowiedzi dalej nie mam. Gdzie jest wyjście i co się stało.
Byliśmy w innym pomieszczeniu, no w pomieszczeniu, no, w labiryncie, ale z wyjściem z Ikei nie chodziło mi o, no, nie wiem, wejście do jakiegoś innego labiryntu. No, tak szczerze, to ta Ikea to też jest labirynt. Ale przynajmniej wszystko zostało, wszystko jest na swoim miejscu. Tyle dobrze wiedzieć. Jeszcze raz sprawdzę. Warto będzie sprawdzić. Może jednak tu jest, tylko po prostu ja jestem jakiś ślepy. To przecież by chociaż zareagował na jak ja krzyczałem. Albo go wołałem bardziej. Chyba, że on znalazł wyjście i wyszedł. No to chociażbym słyszał, jakby, nie wiem, na przykład tutaj stąd wychodzi, przecież tak kraty nie są aż takie ciche, tak, no ciche, no. Słuchajcie, jak ona po ziemi. No ale dobra, nieważne. Komplikuje tę sytuację już bardziej niż musi być skomplikowana. Co jest? Coś przewidziało? Czemu to jakieś światło? Nieważne. Może mi się coś przewidziało, nie wiem. Jest laptop, nie wiem. Co on tam robi, jak on to robi. A to nieważne. Słyszałem dwa razy tą kratkę, ale dotknąłem ją tylko raz. Nie wiem, czy on sobie jakieś żarty robi, czy nie, ale ja w tym, co się stało ostatnio, albo no w tamtym ostatnim miejscu, tak szczerze nie wiem, czy mam się czuć tu bezpiecznie jeszcze. Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, czy jeszcze macie w ogóle, jeszcze go zobaczę. Ale na razie to nie jest coś, o co muszę myśleć. No. To, co jest ważniejsze, to jest, czy w ogóle jeszcze kogoś tutaj zobaczę. Lub coś. Mam nadzieję, że nie coś. I kiedyś się stąd wydostanę. Oczywiście bym nie pozostawił taką Maćka tutaj na pastwę losu, na pastwę losu. Aż tak źle to też by nie było. Jakoś bym go wydostał, albo no. Chyba to jest, no to to ja. Tak szczerze nie wiem, co zrobić.
Dobra, nie wiem, tutaj zatrzymam nagranie. Jeżeli będę miał jakieś wiadomości lub coś, to najwyżej będzie jeszcze coś. Ale w tym momencie jeszcze spróbuję poszukać Maćka i idę spać.